Hejka! Dzisiaj nagrywam dla Was odcinek ze Star Stable z robienia zadań. I teraz robimy zadanie, żeby sprawdzić, gdzie lemingi sobie pójdą. Więc pewnie zajmie nam to 1000 lat. Ogólnie jest to nowe konto, które sobie założyłam na adres szkolny, bo postanowiłam, czemu by go nie wykorzystać. A zrobiłam to, bo chciałam po prostu porobić sobie zadania. Ten odcinek będzie gdzieś trwał z 15 minut, ponad lekko, albo może trochę mniej, ponieważ nagrywam to między lekcjami i nie mam pojęcia, czemu mimo to jest takie jakby bardziej nocne niebo, albo takie nad samym ranem. Ale możliwe przez to, że robiłam przed chwilą zadanie w obserwatorium z Wegą. I właśnie tam było takie do scenerii takie tło, więc może tak się zbugowało i zostało. Przyspieszę trochę, bo zobaczę, czy nam to zaliczy, tak? Czy musimy na nie czekać. A jak nie, to wiem, że tu jest gwiazdka. Aha, czyli nasze lemingi musiały po prostu na nas czekać. No cóż, trochę to potrwa. I teraz zadanie możemy już zakończyć. Więc teraz musimy tylko wrócić.
Ogólnie na początku ten koń mi się wydawał strasznie wolny, zważając na to, że teraz ma tylko 6 szybkości. No i właśnie bardzo wolno mi się jechało, zwłaszcza gdy grałam na tym koncie zaraz po graniu na tym moim głównym. I to właśnie było ciężkie. Strasznie nie mogłam znieść, ale teraz, jak wczoraj nie grałam na tym głównym, to teraz nie mam problemów z tym, że jedzie tak wolno, już się chyba przyzwyczaiłam po prostu. Podziałało? Są teraz na właściwej drodze? Jak dobrze, że mogłaś im pomóc. Nikt nie wie, jak długo byśmy tak stali, czekając na nie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku nie pomylą drogi. I dostaliśmy plus 20. Teraz myślę, że możemy sobie pojechać do Jodłowego Gaju podwózką, jeśli mam już odblokowaną, bo w sumie tego nie sprawdzałam, ale już byłam w Jodłowym Gaju i tam robiłam jakieś tam zadanie, więc może powinna już być podwózka. Tak, mamy już. Rozmawiałaś z weterynarzem? Co powiedziała? Och, mam nadzieję, że to nic poważnego. Ale odżywianie jest teraz najważniejsze, więc karmienie z ręki dobrze brzmi. Spróbujmy. Weź to i nakarm konia. Odwieź ponownie weterynarza. No to też sobie pojedziemy podwózką. I też nie będę czytać wszystkich zadań, żeby trochę zaoszczędzić czasu, który właśnie zmarnowaliśmy trochę na tych treningach i na tych dojazdach.
Ogólnie skupiam się tu bardziej na tych zadaniach, które są dostępne tylko w rejonach Lost Riderów i tych tylko Lost Riderów, ponieważ właśnie ten. Potem, jak mi się skończy, to będę mogła wrócić do tych, których nie zrobiłam, jakby tych podstawowych. Jest specjalny lek, który można podać koniom, które mają dziwne objawy. Nie mogę zagwarantować, że zadziała, ale warto spróbować. Chcesz mi pomóc? Nie, ale muszę. Jesteś gwiazdą. Potrzebuję pomocy w zbieraniu składników na napar dla Summer Breeze. To będzie czasochłonne zadanie. Muszę jechać do Felicity i Summer Breeze na najbliższe oględziny. Rozmawiałam z Avalonem Valedale, który robi świetne mikstury. Razem doszliśmy do wniosku, że dasz radę znaleźć dla nas pewne wyjątkowe jabłko. Gdy ci się uda, daj je Avalonowi. Może pojedziesz do sadu jabłoniowego naprzeciwko sterczących skał. Ponoć każdego roku, gdy jabłka dojrzewają, jedno lśni niczym złoto. Ruszaj tam i znajdź ten owoc. Szybko, bo mamy coraz mniej czasu. To weźmiemy sobie podwózkę do rancha. I z rancha jest już blisko na sad. Ogólnie też postanowiłam, że czas trochę rozruszać blogi. No i postaram się utrzymywać na nich aktywność. Jak mi to wyjdzie, to nie wiem. I to jest nasze jabłko. I teraz pojedziemy podwózką do Valedale. Normalnie jakbym sama to robiła, to bym bez problemu sobie pojechała normalnie, bez podwózki. Ale teraz nie chcę was zanudzać i chcę trochę oszczędzać czas.
Ogólnie mam już odblokowane Jarlaheim, zrobiłam w 2 dni most, nie wiem jakim cudem i jakoś nie zamęczyły mnie w sumie te zadania z mostem. Chociaż pamiętałam, że były upierdliwe bardzo i bardzo ich nie lubiłam, ale teraz nawet mi się podobały po tylu latach. Cześć Lady, och, znalazłaś jabłko. Weterynarz powiedziała mi, że przyjedziesz. Użyję jabłka jako bazy do lekarstwa. Jutro będę potrzebować więcej twojej pomocy, ponieważ będą potrzebne jeszcze 2 składniki. Teraz jednak muszę zająć się naparem. To trochę zajmie. Felicity mówi, że jest ci niezwykle wdzięczna w tym ciężkim czasie czy coś tam. Dobra, to co by teraz zrobić? To możemy teraz pojechać właśnie do Jarlaheim. <clears throat> Porobić trochę zadania w stajni Jorvik. Już zaraz zrobimy jedno zadanie i będziemy kończyć, bo już niedługo mam lekcję. Potem może nagram dla was coś jeszcze, postaram się bynajmniej. Ogólnie też postaram się dzisiaj tutaj skończyć reputację, żeby też odblokować zadanie Herman na wakacjach. Hej Lady, chcesz znowu mi pomóc przy zwierzętach? Doskonale, jesteś bardzo miła. Myślę, że Herman naprawdę cię polubi. Może nawet cię widział, kiedy tu byłaś. Ach, lub słyszał o tobie, kiedy Joanna rozmawiała z nim przez telefon. Jest przecież na wakacjach, jak wiesz. W każdym razie było bardzo miło, gdybyś także dzisiaj mi pomogła. Możesz tylko powiedzieć Joannie, żeby sobie nie myślała, że cię obwiniam, gdy cię zobaczy. Dobrze, wróć do mnie później.
A więc pomagasz Steinowi przy zwierzętach? Nie mam nic przeciwko, dopóki się zachowujesz i nie robisz bałaganu. Idź porozmawiaj ze Steinem, lady. No to na razie chyba skończymy ten odcinek. No to pa!